Hello, hello. Dzisiaj mam do Was pytanie. Czy jako osoby wysoko wrażliwe, niepełnosprawne, czy Wy, czy może Wasi bliscy, znajomi, wiecie coś na temat, że osoby niepełnosprawne, wysoko wrażliwe nie mają depresji? Albo że nie biorą antydepresantów? Nazywam się Paulina Lupa i jako właśnie osoba wysoko wrażliwa na ten temat tutaj mówię, zgłębiam, pytam. No i właśnie taki temat mi przyszedł. Mam ostatnio do czynienia właśnie z osobą niepełnosprawną, fotografką z branży mojej, która jest właśnie wysoko wrażliwa i rozmawiałyśmy na ten temat, czy właśnie osoby, które zna, a większość jest wysoko wrażliwych, czy miewają depresję, czy miewają złe myśli, negatywne, czy mają jakieś właśnie takie lęki, gdzie potrzebne są jakby też leki antydepresyjne. I ona wyraźnie, bardzo mocno i bardzo konkretnie powiedziała, że nie. Więc bardzo mnie to zaskoczyło, bo tak naprawdę nie myślałam, że może być to związane z tym, że właśnie osoby niepełnosprawne mogą po prostu nie mieć takich przypadłości, takich, czy może tak to jest odbierane, nie wiem. Totalnie zaskoczyło mnie to i stwierdziłam, że zadam Tobie, zadam Wam. Zawsze mówię to też Wy, żebyście wiedzieli, że nie jesteście jedyni, nie jesteście sami. Takie właśnie pytanie, czy macie do czynienia, czy to u siebie, czy to właśnie u znajomych, w rodzinie, czy jest to prawda, że może po prostu coś jest takiego, że nie mają tej depresji, nie mają po prostu tych antydepresantów, nie muszą brać. Może coś w tym jest. No to co, czekam na Wasze komentarze. <laughs> Subskrybuj. Do tego jeszcze, wiesz, serduszko poproszę i do zobaczenia.